Witam Was serdecznie. Powiem szczerze, że specjalnie nieplanowany vlog, dlatego że oczywiście wiedziałem, że dzisiaj jest ta pierwsza tak zwana Initial Press Conference walki Oleksandra Usyka z Danielem Dubois o cztery pasy mistrza świata, czyli ważna sprawa, natomiast te wstępne konferencje zwykle jest bardzo nudno. Do tego jeszcze wiemy, że Daniel Dubois raczej nie jest stworzony do show, bo nie potrafi się zachować w tym środowisku. To nie jest, to nie jest wada, po prostu taki jest Daniel Dubois. On ma wychodzić na ring, bić mocno i wygrywać, a nie mieć naturalny talent do bycia showmanem, który na przykład ma Ryan Garcia. Widzieliśmy to wczoraj na Grand Arrival. Taki talent ma na pewno wielu pięściarzy, wielu pięściarzy, Teofimo Lopez na tej samej gali, którą zobaczymy w piątek. To są, to są naturalni showmeni, wychodzą na ring, są showmanami, poza ringiem są showmanami. Nie jest takim showmanem Daniel Dubois. Usyk może być, potrafił być, potrafiłby być. Ja jestem przekonany, że gdyby Usyk mówił bardzo dobrze po angielsku, albo przynajmniej dobrze po angielsku, a już lepiej bardzo dobrze, no to on byłby rewelacyjny, bo on ma poczucie humoru, on wie, jak ukuć fajnie, jest wyluzowany, natomiast no, do tańca trzeba dwojga, więc nie, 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 oglądałem dzisiaj rano tą konferencję, przed chwilą skończyłem, mówię, robić z tego czy coś nie robić, w połowie zacząłem, to jest ciekawa konferencja. Więc e, witam Was serdecznie, to taki dłuższy wstępik. Natomiast e, ciekawa była dlatego, że oczywiście wszystko się od początku opiera, wiedzieliśmy o tym na tym, e, na tej dyskusji, która ciągle się kończy. Frank Warren dwadzieścia razy powtórzył, nawet nie na tej konferencji, tylko w ogóle przedtem w różnych wpisach, że to był w stu procentach cios zadany prawidłowo. Mówimy o tym ciosie, po którym sędzia nie liczył Oleksandra Usyka, dał mu pięć minut na odpoczynek. Także te rzeczy są powtarzane przez głównego, jednego z największych promotorów na świecie, czyli Franka Warrena. Powtarzane są cały czas. Wiadomo, że tego typu narracja pomaga jego pięściarzowi. Natomiast Lapin, czyli trener, Oleksa, trener Oleksandra Usyka, na koniec zwrócił uwagę na rzecz, która jest tak naprawdę najważniejsza. Bo można dyskutować w nieskończoność, bo można dyskutować w nieskończoność, bo widzieliśmy ciosy, które były zadawane tak samo. Nawet nie będę wspominał walki Ward kontra Kowalew, gdzie te ciosy lądowały pięć centymetrów niżej i sędzia nawet nie mrugnął. Natomiast to zupełnie na marginesie, nigdy nie będziemy tego wiedzieli. Tak jak zawsze powtarzałem, tylko i wyłącznie Oleksander Usyk wie, jak było i tylko i wyłącznie Oleksander Usyk może na to pytanie odpowiedzieć i wielokrotnie odpowiedział. Natomiast wszystko się kręciło wokół tego do tego stopnia, że w pewnym momencie Egis Klimas, którego ja uwielbiam, to jest człowiek, który to samo mówi prywatnie, co mówi na konferencjach prasowych, jak jest tysiąc kamer przed nim.
który stwierdził w pewnym momencie, co to w ogóle jest za bullshit? Co to jest za bullshit? To jest konferencja prasowa, czy to jest jakiś bullshit? O czym my tutaj w ogóle rozmawiamy? No bo oczywiście to było nakręcane od początku. Wszystko się tam mieliło wokół tego. Don Charles, trener Daniela Dubois, jego syn gdzieś tam z widowni, zahaczali cały czas Usyka o to. Rozdane zostały fotografie. Widzicie te wszystkie rzeczy z tyłu na tych, na tych obrazkach. Rozdane zostały fotografie, z których wygląda, że wszystko jest zadane idealnie czysto. Usyk nawet podpisywał te fotografie z tym ciosem na pas. Natomiast Daniel Dubois powiedział, że dobra, to co ja myślę, to ja myślę. Jeden z, jeden z, nie wiem czy dziennikarzy, bo nie byli pokazywani cały czas, nie były pokazywane osoby, które zadają pytania, zapytał go się, dlaczego nazwałeś go pussy? No to nie odpowiedział w ogóle Dubois, mówi, ja w ogóle to wszystko skończę, to będzie, to będzie rzeźnia i ja go znokautuję i skończą się w tym momencie wszystkie dyskusje na jakieś inne, poboczne tak zwane tematy, co ogólnie jest, ogólnie jest dobrym podejściem. Natomiast w pewnym momencie się zagotował. W pewnym momencie się zagotował, ponieważ wspomniany przeze mnie Lapin a, wyciągnął w pewnym momencie e, taką ulotkę z nauka boksowania, przypominając, że ty padłeś na kolana po lewym prostym. I to jest niepodważalna rzecz i to jest to, co chciałem powiedzieć na początku, że cokolwiek byśmy nie mówili o tej sekwencji, która trwa pięć minut, e, to czym to się skończyło? Skończyło się, nad, po, skończyło się na tym, że Daniel Dubois quit po lewym prostym. No taka jest rzeczywistość, to każdy z nas może zobaczyć. To jest jedyny moment, w którym, w którym widziałem, że się, że się Daniel Dubois zagotował. No, no, wiadomo, że się gotuje, że jeśli coś jest prawdą. Więc w tym momencie się zagotował, tam shut up, M F i tak dalej, poleciało, wszystkie, wszystkie te rzeczy poleciały, natomiast no to jest fakt. Natomiast rzecz, na którą e, zatrzymam się na chwilę przy tych naprawdę agresywnych wypowiedziach Dona Charlesa, który jest e, trenerem Daniela Dubois, który w pewnym momencie zarzucił Oleksandrowi Usykowi to, że mówisz o tym, jak wiele, jak bardzo jesteś religijny, jakiego ty właściwie masz Boga, który pozwala ci oszukiwać. Także poszło na tematy religijne nawet. E, Usyk mu odpowiada, że, że jest to, że jest to Jezus, a przede wszystkim jak chcesz ze mną rozmawiać, to mówi Usyk, to naucz swojego zawodnika, jak się boksuje i nie uderza poniżej pasa. To oczywiście odnowiło tą całą dyskusję poniżej pasa, czy nie poniżej, e, poniżej pasa.
Natomiast te zarzuty cały czas, jesteś kłamcą, oszukujesz, jak możesz to połączyć ze swoją religijnością, którą pokazujesz na, na każdym, na każdym kroku. Aleksander Usyk zbił to wszystko śmiechem i, i, i na koniec stwierdził, że nie interesują go opinie innych ludzi. Liczy się tylko i wyłącznie moja droga. To jest wszystko inne. To jest nic innego niż puste gadanie, liczy się tylko to, co ja mam w głowie i jaką drogę sobie wytoczyłem. To są słowa, które w wykonaniu Oleksandra Usyka słyszeliśmy od zawsze. Ja również usłyszałem, kiedy stoczył pierwszą walkę w wadze ciężkiej w Chicago. Wrócił też do tematu, jeden z dziennikarzy wczoraj zadał mu pytanie, czy mógłby się bić, kiedy będzie gotowy do walki, natomiast powiedział Usyk wczoraj, powiedział, że może się bić nawet na ulicy. Mój team kontra twój team, czterech na czterech. Możemy zrobić taką ustawkę i się bić. Dzisiaj to pytanie wróciło. Odpowiedź Usyka była podobna, nie musi być to jutro, my możemy to dzisiaj się bić. Wymienił ten skład, który może się zaraz bić. Między innymi jego trener, do tego jeszcze Egis Klimas dorzucił swoje nazwisko, że on też się może bić. Mówiąc poważnie, ja bym chciał mieć Egisa Klimasa na Street Fight, bo on by tam gryzł, szczypał, wszystko co inne możliwe, ale na pewno by się nie poddał. Także było dosyć, było dosyć agresywnie na tej konferencji, zdecydowanie bardziej agresywnie niż myślałem na czymś, co jest, no ustalmy, dziewiętnastego lipca, no to mamy raptem maja nie ma. A mamy dziewiętnastego lipca, to jeszcze mamy, nie wiem, lata świetlne w boksie. Wembley będzie wyprzedany, nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Wrócę jeszcze do zdania, które powiedział, a, które powiedział Egis e, Klimas, czyli, czyli e, menadżer Oleksandra Usyka, które jest tak naprawdę bardzo prawdziwe i oddaje tą, oddaje e, to wszystko, co się wokół, wokół tej sprawy poniżej pasa, czy, czy na pas, czy, czy uczciwy cios, czy zabroniony cios, do czego to się wszystko sprowadza. Tak naprawdę niby to proste, ale jakoś o tym w ogóle nie pomyślałem. Usyk, trener, menadżer Usyka powiedział, słuchajcie, w ogóle, to dlaczego wy w ogóle macie pretensje do, do mojego zawodnika? Co on ma z tym wspólnego? Czy to on podjął taką decyzję, czy sędzia ringowy? Jak macie jakikolwiek problem, to idźcie do sędziego ringowego. To zadawajcie pytanie to sędziowe, sędziemu ringowemu, a nie mojemu zawodnikowi. Jak się tak pomyśli, nie trzeba długo myśleć, dwie sekundy, no to on ma w stu procentach rację. Jaki problem? Dlaczego skakać, yy, skakać yy, z tym do Usyka? Że niby udawał? Zawodnik może robić wszystko, co chce w ringu. O, ocenie, od oceny sytuacji jest sędzia. A sędzia uznał, że cios był poniżej pasa i dał mu pięć minut. To tam oczywiście ten, ten Don Charles wspominał o tych Oscarach i powinien dostać Oscara. Pytał się Usyka, czy, czy wie, co to są Oscary. No dobra, dobra, wie, wie, Charles, już bez przesady. No, Usyk parę, parę rzeczy w swoim życiu wiedział, do tego to jest inteligentny, inteligentny facet. Natomiast te zdanie Egisa Klimasa, nawet ci, którzy są zdecydowanym zwolennikiem tego, że to był cios zadany prawidłowo, no powinni sobie zadać to pytanie, czy, czy to jest problem ringowego, który powinien to zobaczyć? Czy, czy jakby na przykład był ten V A R, który był stosowany, który jest coraz częściej stosowany, był stosowany przecież podczas Grand Prix tego amatorskiego, znaczy nie amatorskiego, tego, tego no, które było przeprowadzone w Rijadzie, gdzie walczyli nasi zawodnicy, czy to by coś zmieniło? Jestem w tej chwili ciekaw. Jak zwykle nagrywam na żywca zaraz po. E, nie myślałem o tym przedtem, czy jakby ten V A R był, to cokolwiek by, by zmieniło. Ile by trzeba było minut zrobić przerwy, żeby zobaczyć to z dwudziestu kamer? Nie wiem, dziesięć, piętnaście minut, e, a co? Po to nie miałoby żadnego, żadnego sensu. E, Egis Klimas dodał, że gdyby sędzia uznał, że musi wstawać do dziesięciu, to na sto procent by wstał. Natomiast fakt, że, że trzeba się zatrzymać tutaj wyłącznie, tylko i wyłącznie na, na tym, że to była decyzja sędziego, jest w stu procentach prawdziwy i ja się z nią, ja się z nią, ja się z nią w stu procentach zgadzam. Słuchajcie, to tyle, nie za długo dzisiaj na temat tego, co, co działo się, się w Londynie. Te wcześniejsze występy to już panów widzieliście, ten, e, tą sztukę udawania, którą, którą zrobił Daniel Dubois, niby popychając Oleksandra Usyka, bo oczywiście popchnięcie to nie było. To też wszystko zostawiamy, natomiast atmosfera jest gorąca i wydaje mi się tak, patrząc z perspektywy na to wszystko, co do tej pory było pisane, mówione, co widzieliśmy, że ta atmosfera jest gorąca w sposób uczciwy, czyli naturalny, że to nie jest w jakiś sposób specjalnie, specjalnie podsycane. Usłyszeliśmy, że miażdżę go, jestem innym pięściarzem ze strony Daniela Dubois. Usłyszeliśmy również ze strony Krasiuka, czyli przedstawiciela, czy promotora, czy półpromotora Oleksandra Usyka, że zobaczymy zupełnie inną wersję, zupełnie inną wersję Oleksandra Usyka. Ja w to nie wierzę, dlatego że po co inna wersja Oleksandra Usyka? Ta wersja Oleksandra Usyka w tej chwili jest wystarczająco dobra na wszystko. Ja też nie wierzę w to, że trzydziestosześcio czy trzydziestosiedmioletni Usyk nagle, nie wiem, wyskoczy i co będzie robił? Będzie się bawił w Mike'a Tysona? Nie. No to, co robi Oleksander Usyk, dało mu cztery pasy mistrza świata wagi ciężkiej i wszystkie pasy w wadze cruiser. Co on tutaj potrzebuje zrobić? Po co jakakolwiek nowa wersja Oleksandra Usyka? W tą nową wersję zupełnie nie wierzę. Dzisiaj nie za długo, natomiast e, uważałem, że to jest wystarczająco ważne, żeby tego vloga dla Was wrzucić. Pozdrawiam serdecznie i oczywiście tradycyjnie dzięki za wspieranie kanału, e, który w tej chwili oglądacie. Trzymaneczko i na razie.
For me it doesn't matter. It's my road. Just my road.
Blah, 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 blah. It's just a lot of people. Yeah. Left seat.